Ciemne chmury zebrały się nad osiedlem Południe. W tej oazie spokoju i zieleni planowana jest budowa spalarni odpadów. Mieszkańcy zdecydowanie sprzeciwiają się tej inwestycji.
Od tejże przyszłej spalarni te bloki najbliższe są usytuowane w odległości 170 metrów dokładnie.
Tutaj wszyscy obawiają się negatywnego wpływu inwestycji na życie i zdrowie mieszkańców. Podejrzenia budzi fakt, że brakuje podstawowych informacji. Wszystko zrobiono za plecami spółdzielców.
Nie przeprowadzono żadnych konsultacji społecznych w momencie planowania tej inwestycji. No i ani inwestor, ani Urząd Miejski nie kwapili się do tego, żeby poinformować społeczeństwo i społeczeństwo samo musi szukać informacji odnośnie typu spalarni.
Mieszkańcy przede wszystkim obawiają się zanieczyszczenia powietrza. Jak mówią, w okolicy jest już wystarczająco dużo kominów, z których do atmosfery dostają się szkodliwe substancje. Nie chcą spalarni odpadów, która ich zdaniem będzie źródłem przykrego zapachu, pyłów i toksycznych substancji.
Ktoś chce taką inwestycję nam tu postawić, spalarnię, która ma mieć moc przerobową 180 tysięcy ton rocznie odpadów komunalnych i osadów ściekowych, a na dodatek jeszcze ponad 70 tysięcy ton ma być wywożonych tych wszystkich materiałów, które pozostaną po spaleniu, prawda, i z procesu technologicznego. Także w sumie mamy przepustowość, że tak powiem, 250 tysięcy ton rocznie.
Zgodę na przeprowadzenie inwestycji wydano w urzędzie w Siemianowicach Śląskich, który został wyznaczony do przeprowadzenia procedury prawnej.
Przeprowadziliśmy sobie ankietę, mieszkańcy wypowiedzieli się oczywiście na niekorzyść i ten pisemny protest przekazaliśmy na ręce prezydenta miasta Siemianowice Śląskie.
Oczywiście zdania najbardziej zainteresowanych nie uwzględniono.
Samorządowe Kolegium Odwoławcze tą decyzję unieważniło i całą procedurę wznowiło i uważam, że jest to bardzo dobra decyzja, ponieważ zbyt wiele niejasności wokół tej sprawy narosło i w tej chwili uważam również, że nie ma możliwości rozpoczęcia takiej inwestycji bez ogólnej zgody mieszkańców.
Inwestor bagatelizuje problem.
Ludzie, może nie zawsze, nie wszędzie, ale z reguły boją się czegoś, czego nie znają i czegoś nowego, bo pamięta z opisu oczywiście, jak wprowadzano trasy kolejowe, kolej żelazną, to ludzie byli przekonani, że krowy przestaną mleko dawać.
Wbrew pozorom mieszkańcy nie są jednak takimi ignorantami. Zebrali szeroką dokumentację i dysponują specjalistyczną wiedzą.
No tak, bo w zasadzie to studiujemy cały czas w internecie różne właśnie materiały takie przygotowane przez ekspertów z tej dziedziny i wszystko, co mówimy, to ma poparcie, czyli to nie są to jakieś nasze tutaj wymysły, tylko to po prostu jest poparcie ludzi, którzy tym się zajmują, naukowców, inżynierów, ekologów. W ogóle nie było.
Inwestor mami ludzi tym, że stworzy nowe miejsca pracy. To jest 30 do 40 maksimum miejsc pracy w takiej spalarni, co oficjalnie jest umieszczone w raporcie inwestora. Natomiast jedna Biedronka zatrudnia 70 osób i nie stwarza zagrożenia dla zdrowia mieszkańców takiego jak taka spalarnia. Poza tym problem jest szerszy. My na pewno nie dopuścimy do powstania tej spalarni w pobliżu naszych terenów zamieszkania.
Teraz przekonać mieszkańców do zmiany stanowiska będzie niezwykle trudno.
Ja byłabym zwolennikiem dużego spotkania z mieszkańcami, które dawałoby tym mieszkańcom pełen pogląd na to, co ma się wydarzyć. Zresztą od dość dawna namawiałam, żeby zakład wykonał taką wycieczkę dla wszystkich zainteresowanych do Krakowa, bo przecież to nie jest daleko, a taka spalarnia już mieści się w Krakowie i można wtedy zobaczyć oddziaływanie, tam w pobliżu są zabudowy, więc można przejść do tych ludzi, porozmawiać z nimi, prawda?
Czy ludzie daliby się przekonać?
Nawet gdyby próbować tą wiedzę przekazać w sposób prosty ludziom, to i tak byliby ci, którzy tego nie zrozumieją, byliby ci, którzy temu nie dowierzają. Sprawa jest trudna i należy powiedzieć, że w 90% rozgrywa się w sferze emocji, a w 10% w sferze takich konkretów.
Tym razem trudno się dziwić, że emocje wzięły górę, bo konkretów po prostu zabrakło, a wobec zdecydowanego sprzeciwu mieszkańców równie twarde stanowisko przedstawił prezydent Sosnowca.
Prezydent powiedział jasno, bez zgody mieszkańców takiej inwestycji w mieście nie będzie. Takiej zgody miasto nie da.
Ta deklaracja daje mieszkańcom nadzieję, że podobnych widoków za ich oknami nie będzie. Zapowiadają, że rozliczą prezydenta z obietnicy, którą im złożył, a do zamknięcia całej procedury będą trzymać rękę na pulsie.